Witajcie! Nazywam się Aleksandra Szmytko, jestem instruktorem fitness i dzisiaj chcę poprowadzić dla Was trening dla seniora. Trening ma na celu wzmocnienie tych partii mięśniowych, które są już nieco osłabione oraz rozluźnienie tych części ciała, które wymagają relaksacji.
Do treningu potrzebne będą Dzisiaj do treningu będziemy potrzebować.
Wygodny strój sportowy, wygodne buty sportowe z miękką podeszwą, e, ciężarki, które to półkilogramowe albo kilogramowe, ale można też je zastąpić półlitrową buteleczką wody, dwiema. Przydadzą się też piłeczki, taka od tenisa. Jeżeli posiadamy również rehabilitacyjna piłka, tak zwany jeżyk. One posłużą nam do pracy ze stopami. Można też oczywiście wziąć wodę i swobodnie popijać w trakcie treningu. A więc zaczynamy. Stajemy w szerokim rozkroku. Rozkrok na szerokość bioder, plecy wyprostowane i bierzemy głęboki wdech i wydech ustami. Wdech nosem i wydech ustami. Wdech nosem, wydech ustami. Miękko kolana pracują. Wdech nosem i wydech ustami. Wdech. Wydech. Wdech nosem i wydech. Ostatni raz wdech nosem. Wydech. Dobrze, teraz kładziemy <clears throat> nasze dłonie na żebrach, tak aby środkowe palce łączyły się tutaj pod klatką piersiową i bierzemy głęboki wdech nosem. Czujemy, że się żebra poszerzają i z wydechem żebra się zbliżają do siebie, a palce zamykają. Wdech i wydech. Z wdechem nabieramy powietrze do brzucha, poszerzamy żebra i z wydechem wypuszczamy powietrze. Wdech i wydech. Wdech. Pamiętajmy, aby klatka piersiowa była otwarta i wydech. Łopatki ściągnięte w tył. Wdech i wydech. Dobrze, teraz robimy kołysanie miednicą. To sprawia, że nasze mięśnie dna miednicy się nieco rozluźnią, nasze biodra też się rozluźnią. Tak więc na miękkich kolanach, stopy na szerokość kolan, szerokość bioder. Kolana pilnujemy, aby nie wychodziły poza linię palców, leciutko je cofamy do tyłu. Tak jakbyśmy chciały siadać na krześle. Także biodra, miednica idą w tył.
Hmm? Ok, i teraz z wydechem podwijamy kość ogonową, spojenie łonowe ciągniemy w kierunku pępka i daleko w tył pupa. Wydech. Podciągamy, napinamy i wdech, rozluźniamy, kość ogonowa w tył. Z wydechem i wdech. Wydech. Wdech. Wydech. Wdech. Wydech. Wdech. Wydech. Wdech. I ostatni. I wdech. Dobrze. Teraz stojąc dalej w tej samej pozycji, robimy krążenia ramion. Łopatki ściągamy daleko w tył. Otwieramy klatkę piersiową. Plecy wyprostowane. Trzymamy koronę na głowie, aby nie spadła. Otwieramy w ten sposób też klatkę piersiową. Rozluźniamy barki, ponieważ często w pozycji siedzącej sprawiamy, że sami, sami pogłębiamy pozycję przygarbioną. Dlatego tyłu i teraz do przodu. Pamiętamy o oddechu, oddychamy swobodnie. Wdech, wydech. Trzy, dwa i jeden. Dobra, teraz będziemy robić krok odstawno-dostawny i dodajemy ręce. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. Wzmacniamy troszeczkę mięsień naramienny, który jest już pewnie troszkę osłabiony. Dostosowujemy też tempo do siebie. Jeżeli jest za szybko, można wolniej. Jeżeli potrzebujemy trochę szybciej, można szybciej.
Raz, dwa, trzy i cztery. Raz. Pamiętamy o miękkich kolanach, lekko ugięte, żeby nie były sztywne. Chronimy kolana w czasie treningu. One sobie mięciutko pracują. Na pewno już czujesz ramiona. Uwaga, już ostatni. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i koniec. Dobrze. Teraz jeszcze, jeszcze raz potwieramy obręcz barkową. Dłonie przed siebie, kciuki do góry. Z wdechem otwieramy klatkę piersiową. Z wydechem wypuszczamy powietrze i robimy delikatny koci grzbiet, rozciągając odcinek piersiowy. Wdech. Wydech. Wdech. I wydech. Wdech. Wydech. Wdech. Wydech. Wdech. I wydech. I ostatni. Wdech. I wydech. I do góry. Wdech. I teraz troszeczkę rozciągniemy boczki. Wdech. I z wydechem do jednego boku. Wdech i wydech. Wdech, wydech. Wyciągamy bok ciała wysoko do boku. Ostatni raz. Dobrze. Bierzemy teraz naszą wodę, bądź ciężarki, jeśli takie posiadamy. Yy, I będziemy koordynować pracę rąk i pracę nóg. Uwaga. Hop, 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 hop. Ręka do boku, druga w przód. Tutaj przy okazji muszą koordynować nasz ruch obie półkule mózgowe. Koordynacja ruchowa. I krok odstawno-dostawny. Hop, hop. Pamiętamy, żeby łopatki były ściągnięte do tyłu, klatka otwarta. Hop, hop, hop.
Dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa i jeden. Opuszczamy. Teraz troszeczkę węższy rozkrok, pupa w tył i będziemy z wydechem przyciągać do siebie ciężarki, ale tak, aby dłonie znajdowały się blisko nas, naszych żeber. W tym momencie ściągamy łopatki w tył. Staramy się nie wyginać za mocno odcinka lędźwiowego. Plecy mają być tutaj w linii prostej, brzuch nam trzyma napięcie, tak żeby nie pogłębiać lordozy. Wzmacniamy troszeczkę tricepsy. Rzadko używamy na co dzień tych mięśni, ale dobrze, aby były one sprawne. Dobrze. Teraz stajemy w lekkim wypadzie. Zachowujemy tutaj w kolanach kąt prosty. Tak, kolano nie może wychodzić poza linię palców, ponieważ wtedy za bardzo obciążamy to kolano. Noga zakroczna yy, ma być wyprostowana, a piętę delikatnie rotujemy do zewnątrz, tak żeby nam nie wchodziła do środka, a do zewnątrz. Opieramy lewe ramię na kolanie i z wydechem ściągamy łokieć do sufitu. Wdech, wydech, wydech, wdech, wdech. Czuć, jak się rozciąga delikatnie łydka z tyłu. Dalej wzmacniamy mięśnie przykręgosłupowe.
Wzrok kierujemy do sufitu. Cztery, trzy, dwa i jeden. Zmieniamy stronę. Na drugą stronę robimy dokładnie to samo. Tak więc noga wykroczna pod kątem prostym. Noga zakroczna. Pilnujemy, aby piętę zrotować do zewnątrz. Prawą rękę opieramy na kolanie. Brzuch napięty delikatnie. I z wydechem łokieć kierujemy do sufitu. Wzrok patrzy za ręką. Wydech. Pilnujemy równowagę. Wydech i wdech. Wydech, wdech. Wydech, wdech. Wydech i wdech. Trzy, trzy, dwa i jeden. Jeżeli jest ciężko w pozycji wykrocznej, można to samo mm, zrobić po prostu w pochyleniu. Delikatnie pupa do tyłu i robimy tak samo, tak? Na jedną, na drugą stronę. Ściągając łopatkę i łokieć kierując w stronę sufitu. Przechodzimy teraz do treningu dolnych partii, czyli do pośladków, ud, brzucha też. Stajemy znowu w rozkroku. Robimy delikatny przysiad, kolana pod kątem prostym, pupa daleko w tył, jakbyśmy siadali na krześle i z wydechem napinamy pośladki, przyciągamy biodra, wypychamy w przód. Dobrze. W samym momencie wciągamy łopatki też, otwieramy. Jeszcze siedem, osiem, sześć, nie osiem, pięć, cztery, trzy, napinamy pośladki, dwa i ostatni, jeden. Teraz będziemy Z wydechem unosić kolano i druga noga. I wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Brzuch napięty. Wydech, wdech, wydech, wdech. Siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Stajemy znowu teraz do skroku, stopy szerzej niż biodra. I raz do jednej strony, do drugiej. Plecy wyprostowane, łopatki ściągnięte. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa. Tutaj pracuję na mięśnie brzucha. Raz, dwa, trzy i cztery. Dotykamy kolana. Trzy i cztery. Pięć, cztery, trzy, dwa i ostatni. Jeden. Dobrze, teraz robimy lekki przysiad i lift do boku. Hop. Góra z wydechem, lift do boku. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Jeżeli za szybko, możesz zrobić to troszeczkę wolniej, dostosować tempo do siebie. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa. Pamiętamy, aby pupa wychodziła daleko w tył. Tak, hop. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, cztery, trzy, dwa. I ostatni. Hop, hop. Dobrze, możemy troszeczkę porozluźniać jedną stronę i drugą. Przechodzimy do leżenia na macie. E, można wziąć łyka wody, można też zdjąć buty. To jest bardzo ważne, aby w czasie treningu pić. Dobrze, kładziemy się na macie. I teraz z tej pozycji Ręce do boku i przekładamy swobodnie nogi raz na jedną, raz na drugą stronę. Rozluźniamy tutaj biodra. Hop. Kolana swobodnie opadają do boku. Hop. I druga strona. I ostatni. Teraz przyciągamy kolana do klatki piersiowej. Jesteśmy w takiej pozycji embrionalnej. Pamiętajcie proszę, że trening ma na celu wzmacniać i rozluźniać, ale nigdy nie można czuć w trakcie bólu. I tak, jeżeli czujemy, że coś nas boli, to znaczy, że widocznie może technicznie coś trzeba poprawić. Albo może mamy problem właśnie z kręgosłupem i trzeba się zgłosić do fizjoterapeuty. Możemy delikatnie kołysać się z jednego boku na bok. Rozluźniamy, masujemy plecy. Dobrze, teraz wyciągamy lewą nogę, odkładamy, a prawą stopę piętą ciągniemy do góry, do sufitu. Dłonie, dłonią przytrzymujemy nogę pod kolanem, palce kierujemy na siebie. Rozciągamy łydkę, rozciągamy trochę mięsień dwugłowy uda. Wytrzymaj chwilę w tej pozycji. Dobrze, teraz chwytamy za kolano, noga pod kątem prostym, ręka do boku, przekładamy na jedną stronę. W tej pozycji odpoczywamy, przy okazji rozluźniamy bok ciała. Oddychaj głęboko. Pomyśl o czymś przyjemnym. Przewracamy. Przyciągamy teraz drugie kolano.
To samo robimy na drugą stronę. Pięta w stronę sufitu, palce na siebie. I rozciągamy łydkę, tył uda. Na co dzień nie doceniamy pracy naszych nóg i naszych stóp. One cały czas unoszą nasze ciało. Wykonują ogromną pracę, im też się należy regeneracja. W pozycji odwróconej, kiedy noga jest do góry, poprawiamy też krążenie. Poprawiamy pracę limfy. Odciążamy nasze ciało. Dobrze, teraz to samo robimy na drugą stronę. Ręka zostaje na macie, a kolano kierujemy w przeciwną stronę. Głowa patrzy za ręką. Oddychaj. Dobrze, wracamy na środek i łapiemy za, chwytamy za duże paluchy dwoma palcami i luźno puszczamy biodra. To jest pozycja tak zwana szczęśliwego dziecka. Rozluźniamy tutaj nasze biodra. Troszeczkę rozluźniamy przywodziciele. Można się pokołysać. Na pewno czuć, na pewno czujecie te mięśnie, które się rozluźniają, otwierają. Dzisiaj dużo siedzimy, dużo stoimy, więc tym bardziej musimy zadbać o odciążenie naszej miednicy, naszych nóg. Im też się należy coś dobrego od życia. Głęboki wdech, wydech. Jeżeli czujesz, że chcesz jeszcze pozostać w tej pozycji, możesz to zrobić. Tymczasem my wracamy do siadu. Przekładamy nogę przez nogę. Ciągniemy Leciutko ręką za nasze udo, a głowę kierujemy za drugie ramię. Dobrze, zamieniamy nogi. W ten sposób rozciągamy jeszcze pośladki. Plecy wyprostowane, głowa w linii prostej. Dobrze. Wracamy teraz do przysiadu i powoli, kręg po kręgu, wstajemy. Chcę jeszcze dzisiaj Wam pokazać sposób na rozluźnianie stóp i to można robić sobie zarówno przed treningiem, jak i po treningu. Można wybrać piłkę w zależności od tego, co wolimy. Nasze stopy mają trzy punkty podparcia. Pod dużym paluchem, pod małym paluchem i pod piętą. Powinniśmy dbać i zwracać uwagę na to, jak chodzimy i jak wstajemy. Czy właśnie te trzy punkty podparcia są zachowane, czy może yy, nasz ciężar ciała jest przerzucony na wewnętrzną bądź zewnętrzną stronę stopy. Od ustawienia prawidłowego stóp też zależy cała reszta yy, poprawnej postawy ciała. Bo jeżeli mamy problem ze stopami, to potem pojawiają się problemy z biodrami, pojawiają się problemy z y, krzywymi łopatkami i kręgosłupem. Zaczynamy od rozluźniania stopy. Po prostu całym ciężarem ciała naciskając na piłeczkę. Uciskamy różne punkty spustowe w stopie i rozluźniamy mięśnie napięte. Taki masaż można sobie robić codziennie, na koniec dnia. Tak, jedna stopa, druga. Paluchy. Teraz grzbietem stopy, palcami opieramy się o matę, robimy delikatny przysiad i prostujemy nogę w kolanie. Na pewno też czuć, jak ten grzbiet stopy się rozluźnia. I druga stopa to samo. Dobrze, na dzisiaj to tyle. Dziękuję Wam serdecznie za poświęcony czas, dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że Wam się podobało i że jeszcze wrócicie na treningi z Gminnym Ośrodkiem Kultury. Zapraszam serdecznie.